Oddajmy Bogu chwałę. Wstańmy. Pan jest pośród nas. Pan jest tu obecny. I On jest godzien chwały, tylko On. On jedyny. Dzisiejsze pierwsze czytanie mówi, że On jest tylko Bogiem, On jest tylko tym jedynym. On jest tym, któremu trzeba oddać chwałę, który jest godzien chwały. To prawda, Panie, o Panie, że królowie asyryjscy wyniszczyli narody i ich kraje. Ale Ty, Panie, jesteś mocniejszy, Ty, Panie, jesteś większy. Ty jesteś tym, który ratuje ludzi, ratuje życie. Dlatego chcemy oddać Ci chwałę. Dlatego jesteś godzien chwały.
Bo Ty jesteś królem, tylko Ty jesteś Panem, Ty jesteś najpotężniejszym, jedynym królem i żaden król asyryjski, żaden król mezopotamski, żaden król jakiegokolwiek narodu nie jest w stanie Tobie zagrozić. I tylko Ty jesteś królem i tylko Ty jesteś Panem i my o tym wiemy. I niech cały świat się o tym dowie. Niech wszyscy się o tym dowiedzą, że to my chcemy uwielbiać jedynego Pana, jedynego Króla i chcemy, żeby Twoja wola się tutaj wypełniała. Chcemy, żeby Twoje królestwo tutaj było. Królu, Panie i Zbawicielu, Ty jesteś godzien wszelkiej chwały i tylko Ty jesteś Panem. Dlatego chcemy przed Tobą trwać w uwielbieniu. Chwała Tobie, Panie.
Na Twą górę pragnę wejść, z Ciebie zawsze czerpać chcę, bo Tyś pieśnią mą. Królu mój, królu mój, w Twoim cieniu chcę się skryć, w odkupieniu Twoim trwać, bo Tyś pieśnią mą. Jesteś dobry, dobry, o, Ty jesteś dobry, dobry, o, Ty jesteś dobry, dobry, o, Ty jesteś dobry, O, królu mój, królu mój, bądź jak wiatr w żaglach mych, bądź opoką, gdy trwa sztorm, bo Tyś pieśnią mą. Królu mój, królu mój, bądź jak ogień w żyłach mych, Ty bądź echem moich dni, bo Tyś pieśnią mą. Ty jesteś dobry, dobry, o, Ty jesteś dobry, dobry, o, Ty jesteś dobry, dobry, o, Ty jesteś dobry, dobry, o. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Jesteś dobry, dobry, o, Ty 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 jesteś dobry, dobry, o. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy nie zawiedziesz mnie. Ty nie zawiedziesz mnie, Ty nigdy Nie zawiedziesz mnie. Ty nie zawiedziesz mnie, nigdy nie zawiedziesz mnie.
Tylko Ty jesteś dobry i wiedział o tym Ezechiasz, który złożył na Twoim ołtarzu list z pogróżkami, który dostał od króla Sancheryba. I co się okazało, że Bóg wygrał. Wygrał i to bez ani jednego wystrzału. I bracie i siostro, chciałam powiedzieć Ci dobrą nowinę, to się nie skończyło. Bóg wygrywa cały czas. Przed chwilą oddał za nas swoje życie, widzieliśmy, przyjęliśmy Go do swojego serca. I Bóg jest dobry cały czas. Może słyszałeś, słyszałaś, że ojciec rozgniewany siecze rózgą. To jest nieprawda. To jest nieprawda, to nie jest ten Bóg. Więc ponieważ Bóg jest dobry, On jest dobry dzisiaj również. I to, co powiedział w czytaniu pierwszym, nie wejdzie wróg do tego miasta, ani nie wypuści tam strzały, nie usypie przeciwko niemu wału. Więc my stajemy przed tym Bogiem i będziemy Go też uwielbiać, ale zrobimy jeszcze więcej, bo całkowicie Jemu się oddamy, podporządkujemy, będziemy wyznawać Jego wolę, wiarę w Niego. Dlatego, bracie i siostro, dzisiaj dla was będą tutaj dwa zespoły wstawienników, którzy z tyłu będą dla was posługiwać. My będziemy uwielbiać, nie będziemy się zajmować niczym innym, tylko Nim, a On się wtedy zajmie wami. Więc jeżeli jest jakikolwiek przeciwnik, jakikolwiek wał, jakikolwiek mur, jakikolwiek problem, jakikolwiek ciemne miejsce, które chcielibyście przy pomocy Jezusa Chrystusa na nowo zbudować, otworzyć, rozświetlić, rozjaśnić, to zapraszamy was do modlitwy wstawienniczej. A my tego dobrego Boga będziemy po prostu uwielbiać i dziękować Mu za to, że tej nocy przychodzi anioł Pana, który dokonuje wielkich dzieł, że tej nocy, że tego wieczoru, tego popołudnia, również tutaj Bóg dokonuje wielkich dzieł, bo jest wielki Pan i godzien wielkiej chwały w swoim mieście i jest radością całej ziemi, bo mamy z czego się rzeczywiście cieszyć. Bóg jest dobry i to cały czas i On nigdy tego nie skończył. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. I nie tylko uwielbiamy Boga, ale także jest bardzo ważną rzeczą mówić, że jest królem, że jest moim Panem, czyli wyznawanie Go jako naszego Pana, wyznawanie jako naszego króla, uznawanie Go tym królem. Więc wzbudźmy w sercu właśnie tą chęć, aby Go ogłaszać królem, swoim Panem, Panem swojego życia.
Jezus Chrystus to Panów Pan, całej ziemi Król. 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 Jedyny Pan, Władca narodów, jedyny Pan i Bóg. W innym imieniu nie ma zbawienia, bo Jezus to Panów Pan. Jezus to Panów Pan. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Jezu Chrystus! Panie, pragniemy ogłosić, że jesteś Panem tej ziemi, tej parafii. Chcecie to ogłosić? Jezu, jesteś Panem naszej parafii. Zaśpiewajmy, powiedzmy to. Jezu, jesteś Panem naszej parafii. Jezu, jesteś Panem tej ziemi. Jezu, jesteś Panem tej ziemi. To jest ważne, bo szatan to słyszy i zmyka. Bogu to nie jest potrzebne, ale nam, i żeby szatan zmykał. Jedziemy. I
Jezus Chrystus to Panów Pan, całej ziemi Król. Jezus Chrystus to Panów Pan, całej ziemi Król. Jezus Chrystus to Panów Pan, całej ziemi Król. Jezus Chrystus to Panów Pan, całej ziemi Król.
ziemi, tej ziemi. Jedyny Pan.
Jedyny Pan, Władca narodów, jedyny Pan i Bóg. W innym imieniu nie ma zbawienia, bo Jezus to Panów Pan. Jezus to Panów Pan.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja,
Alleluja,
Halleluja!
alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja,
Alleluja znaczy Jezus żyje.
alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Chwała Panu, chwała Ci, Panie, chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Jezu.
Chwała Ci, Panie. I moi drodzy, wydawało wam się, że może to dyrekcja wami rządzi i może się wydawało, że nie wiem, burmistrz, pan czy pani, czy może prezydent, kto tutaj jest, że wami rządzi, a tu taka niespodzianka. Jezus jest Panem, alleluja!
Alleluja!
Jezus jest Panem, alleluja!
Alleluja!
Imię Boże trwa na wieki, chwała Boża sięga aż po krańce ziemi. Jak myślicie, czy chwała Boża sięga aż do Starogardu? Na pewno. Sięga aż do Starogardu, a nawet dalej. I mamy się z czego cieszyć, bo ta chwała Boża jest tutaj. Jesteśmy otoczeni obecnością Bożą. Przyjęliśmy przed chwilą najświętsze ciało Pana Jezusa i teraz możemy śpiewać Alleluja. Wiecie, halal to znaczy oddawać cześć w sposób szalony, taki niekontrolowany, halal. Piękne halal, śpiewamy go przed każdą Ewangelią. Halal. Nie bójcie się używać tego, co mówi słowo. Halal. Słuchajcie, czy kiedy ktokolwiek z was doświadczył Bożej obecności, doświadczył Bożej obecności, uzdrowienia albo jakiejś szczególnej łaski, na przykład zrozumienia czegoś. Doświadczyliście kiedyś uzdrowienia? Mirek, doświadczyłeś kiedyś uzdrowienia? Grzesiu, doświadczyłeś uzdrowienia? Jasne. Moi drodzy, Bóg działa, dlatego możemy Mu śpiewać, uwielbiać, cieszyć się. Halleluja! W sposób właśnie taki, jak to słowo mówi. Halleluja! Chwała Tobie, Panie!
Chwała Tobie, Panie.
Alleluja! Alleluja!
Alleluja, amen. Alleluja, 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 amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen. Amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen.
Memu Bogu,
Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen.
Amen.
Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz zawsze na wieki. Amen.
Alleluja.
Alleluja, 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 amen.
Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, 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 amen. Alleluja, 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 amen.
Pan jest z nami i nigdy nas nie opuszcza. On jest obecny, bo cieszy się nami. Jest obecny, bo nas kocha. Jest obecny, bo lubi przebywać ze swoim ludem. Pan jest dobry i wie, że my potrzebujemy Jego obecności. Wie, że tylko na Niego możemy liczyć. I tak jak wysłuchał Ezechiasza, tak samo i wysłuchuje naszych modlitw. Wysłuchuje naszych próśb, zna nasze prośby, zna nasze pragnienia serca. Wie, co jest dla nas dobre. Chce spełniać te marzenia, chce spełniać to wszystko, co nam jest potrzebne. Chce nam to dać. Dlatego otwierajmy swoje serca, otwierajmy się na działanie Jego łaski, Jego ducha, Jego miłości, Jego dobra. Przyjmujmy ją tak, jakbyśmy przyjmowali prezent. Pan jest wśród nas, jest tu obecny, jest namacalny, jest przed nami, jest wśród nas, jest wokół nas. Pan nas dotyka, Pan chce nas przemieniać, chce nas naprawiać. On kocha nas takimi, jakimi jesteśmy, ale wie, że jesteśmy niedoskonali. Dlatego On jest obecny przy nas, dlatego jest z nami. Chwała Ci, Panie.
Tylko On jest naszym Bogiem, Bogiem na wieki. On zawsze będzie nas prowadził. On zawsze będzie nas prowadził. Bracia i siostry, to jest bardzo dobra nowina. On nas zawsze będzie prowadził. Dlatego powiedz to swojemu sąsiadowi, sąsiadce. Powiedz, Bóg zawsze cię będzie prowadził. Poinformuj o tym pierwszego człowieka, którego widzisz. Bóg zawsze będzie cię prowadził. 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 Zobaczcie, jaka wspaniała nowina. Jak możemy spokojnie przez życie iść. Czyż to nie jest fantastyczne? On będzie zawsze nas prowadził. Dlatego możemy Mu wszystko oddać. Słuchajcie, wszystko. Skoro On będzie prowadził, oddajmy Mu wszystko. To, z czym przyszliśmy tutaj. Oddajmy Mu wszystko. Możesz.
Jezus to Król, dziś Go wywyższamy. Jezus to Król, uwielbiamy Go. Jezus to Król, dziś Go wywyższamy. Jezus to Król, uwielbiamy Go. Nasze życie, nasze pieśni oddajemy Jezusowi. La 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 la. Jezus to Król. La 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 la. Jezus to Król. Jezus to Król, dziś Go wywyższamy. Jezus to Król, uwielbiamy Go. Jezus to Król, dziś Go wywyższamy. Jezus to Król, uwielbiamy Go. Nasze życie, nasze pieśni oddajemy Jezusowi. La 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 la.